Zmierzam właśnie do rezerwatu kormoranów w Kątach Rybackich. Jest to największa kolonia kormorana w Polsce i jedna z największych w Europie. Co takiego dziwnego w tym krajobrazie, że chcę go wam pokazać? No, sami się przekonacie. No ale to nie jest y, główny temat dzisiejszego odcinka, tylko tło do niego, no bo w trakcie tej mikro naszej wyprawy, mikroprzygody przetestujemy kilka gratów ze sklepu ArmyWorld. Karimatę Thermarest, produkowaną dla wojska amerykańskiego. Co jeszcze? Będzie książka, bo zmierzam właśnie w te dzikie rejony, żeby w spokoju móc przeczytać książkę. Tak to zazwyczaj robię. Nie jestem w stanie się w domu skupić zbyt dużo. Dzieje się naokoło. Muszę się odciąć właśnie od cywilizacji. No a dzisiaj kolejna ciekawa pozycja i o niej sobie również powiemy. Więc sporo dzisiaj w dzisiejszym odcinku. Myślę, że możemy zaczynać. Po takich wydmach stałych najlepiej jest po prostu zbiegać. To jest podobnie jak z jazdą na rowerze górskim. Jeżeli będziemy zbyt ostrożni, będziemy jechać cały czas na hamulcu, jest dużo większa szansa, że się wykopyrcimy, niż kiedy jedziemy szybko, ale pewnie i wpadamy w tak zwany flow. Podobnie jest przy zejściu po takim osypującym się stoku. Lepiej szybciej, ale pewnie, niż ostrożnie, bo wtedy łatwiej się przewrócić. To jest niepopularna opinia, ale zauważyłem, że nieraz to się sprawdza. Oczywiście nie należy takiej techniki stosować w terenie niebezpiecznym, gdzie jest ryzyko, że kiedy się no, przewrócimy, stracimy równowagę, to spadniemy z jakiegoś urwiska. No nie, tutaj nawet jeżeli się przewrócimy, nic się nie stanie, no ale unikniemy tego frustrującego schodzenia, ostrożnego ślizgania się co centymetr po tym piachu. Lepiej zrobić to pędem, o ile kondycja pozwala, ogól-, ogólna sprawność ruchowa, to jest dosyć istotne. To jest chyba jedyny rezerwat w Polsce, gdzie chodzić poza szlakami nie wolno, nie dlatego, że coś zniszczymy albo zaszkodzimy przyrodzie, tylko dlatego, żebyśmy nie zaszkodzili sami sobie. Zakaz spacerowania poza szlakami, ale nie ze względu na przyrodę, tylko ze względu na nas samych, wywracające się drzewa i spadające konary. No nieco z tego szlaku zejść muszę, żeby wam pokazać, o co tutaj chodzi. Popatrzcie tylko. Te drzewa, wszystkie, one nie przewróciły się, dlatego że mocno wiało, chociaż wiatr też pewnie zrobił swoje, no ale przewróciły się dlatego, że wcześniej zostały po prostu wypalone guanem ptasim. Widzicie, co tu się dzieje? Patrzcie tylko.
Troszkę to pozarastało różnymi krzakami, więc nie ma takiego pełnego wglądu, no ale to naprawdę ciągnie się i ciągnie. Zaraz pokażę wam z lepszej perspektywy. No tutaj na razie niczym w głowę nie dostanę, bo jeszcze tyle tych martwych drzew nie ma naokoło. Co miało się przewrócić, już się przewróciło. Wracamy. Przypominam, że niczego tutaj nie niszczę, bo tutaj po prostu niczego nie ma. Wszystko wypalone. Te drzewa jeszcze stoją, ale już zapewne niedługo. Te na dalszym planie tam, tutaj trochę niekorzystnie, bo pod słońce nagrywam, ale inaczej się nie da. No, kikuty stoją po prostu gołe i to wszystko będzie się przewracać. Ale idziemy dalej, popatrzcie, jak tutaj jest już łyso. Tu po prostu <laughs> nowe drzewka zaczęły sobie rosnąć, malutkie. Wygląda to trochę tak, jakbyśmy się poruszali po jakichś dawnych ogrodach, sadach. Popatrzcie. Kiedyś rósł tutaj las sosnowy, no ale po prostu wszystko już zostało wypalone przez kormorany. One lubią właśnie takie wysokie drzewa, dlatego, dlatego te są już ogołocone, czekają, aż się przewrócą. Natomiast tym mniejszym nic nie jest, bo kormorany takich akurat nie preferują. Wolą sobie siąść na czymś wyższym. Sosnowe kwiatostany. Uwielbiam. Widzicie, jak pyłek się sypie z tego? Nie wiem, czy było widać dobrze. Pokażę wam z bliska, ile pyłku z tego odchodzi. No i oczywiście ten pyłek, jak i cały kwiatostan, jest jadalny. Na surowo. Bardzo fajny posmak. Niektórzy mogą powiedzieć, że za suche dla nich jest, bo jednak to jest pyłek, więc można sobie wrzucić do wody po prostu. Niech nasiągną trochę i wtedy są jeszcze lepsze. Posmak taki lekko kwaskowaty, ale z takim aromatem również leśnym po prostu, igiełkowym, żywicznym. No i mam nadzieję, że żaden kormoran na to nie narobił. Kolejne ślady bytności kormoranów. No a ja chyba zgubiłem szlak. No szedłem tędy. To była na początku normalna droga, potem się zawężała, zawężała, zawężała. No i ja chyba jestem na ścieżce zwierząt. O nie, nie zrobiłem tego oczywiście umyślnie. Teraz muszę się stąd wydostać, muszę znaleźć drogę, ja nie jestem tutaj z własnej woli. To pustkowie za mną to oczywiście dzieło kormoranów, ono się ciągnie dalej jeszcze za tym wzgórzem, ale oprócz morza, które słyszę gdzieś tam, słyszę również kormorany. Dość wyraźnie, więc myślę... O, przeleciał jeden nawet. Więc myślę, że uda się wam je pokazać. Więc stąd spadamy. Idziemy w stronę morza. Morze, szum fal będą mnie kierować ku północy i w ten sposób na pewno wydostanę się stąd i nie będę już musiał chodzić poza szlakami. Tak wygląda okolica. A tam daleko widzimy Nagie drzewa, właśnie takie, które lubią obsiadywać kormorany. Być może jak wejdę na to wzniesienie... W, w, pff, być może kiedy wejdę na to wzniesienie, zobaczymy coś więcej. O, a na pewno usłyszymy. Ja już słyszę. Ten mikrofon raczej zbiera mnie niż otoczenie. O, popatrzcie, poleciał. Widzieliście? Jest ich tam dużo, sporo. Ten martwy las, który tam widzicie, to jest ten obszar, gdzie aktualnie bytują kormorany. Stąd się już wyniosły, no bo przecież wszystko osrały, wszystko zawaliły, więc po co? Więc przeniosły się właśnie tam. Popatrzcie, jaka olbrzymia czeczota na jak malutkiej brzózce. No to oczywiście nie jest błyskoporek czaga, bo niektórzy mylą. Kora brzozy tutaj występuje na tym. Natomiast na błyskoporku nie występuje kora, tylko charakterystyczny, spękany taki wzór czarny. Więc tak najłatwiej odróżnić. Nie pokażę wam teraz błyskoporka, bo go tutaj nie widzę. No dobrze, wypadałoby na czymś spocząć, więc przy okazji przetestuję sobie matę marki Thermarest, wyprodukowaną na kontrakcie dla wojsk amerykańskich. No i teraz co to jest ta marka Thermarest? Najprościej mówiąc, jest sobie taka marka Karrimor i ona wyprodukowała pierwszą w historii karimatę, czyli tą taką piankową matę. Ale jest też marka Thermarest i oni z kolei wyprodukowali pierwszą w historii matę samopompującą. I to jest właśnie mata samopompująca. Rozwijam, no i będę miał na czym poczytać książkę, kiedy ona się już napełni. Oprę się o drzewo gdzieś tutaj. Coś słyszałem, jakby coś walnęło? Czyżby drzewo się właśnie zawaliło? No jest taka szansa na to, jak najbardziej, bo te z tyłu są cały czas użytkowane przez kormorany, więc będę sobie czytał książkę z widokiem na ten czynny rezerwat kormoranów. Właśnie tam istnieje tak naprawdę ryzyko, że coś może spaść wam na głowę. Postaram się wam później pokazać z bliska ten obszar. Natomiast tutaj nic nikomu nie grozi w tym miejscu, taka jest prawda. No i dobra. Mamy też poduszeczkę. Gdybym chciał kimnąć albo dla wygody się gdzieś oprzeć głową o drzewo, to żeby mi się ono w głowę nie wbijało, mam poduszeczkę marki Carinthia. Wszystko oczywiście ze sklepu ArmyWorld. Ona też w pewnym stopniu jest taka samopompująca, bo na czym yy, ta, to samopompowanie polega? No na tym, że po prostu coś jest ściśnięte, jest z niego wyduszone powietrze, a kiedy wyciągniemy z pokrowca, to się rozpręża, to wypełnienie się rozpręża i nabiera samo przez to powietrza. No już powinienem na dobrą sprawę nabierać powietrza do mojej maty wojskowej. Odkręcam.
Gdzie jest mikrofon? Tu jest mikrofon. Słyszycie, prawda? Jak syczy. Ona się sama pompuje po prostu. Ten dźwięk tutaj nie jest przypadkowy. On świadczy o tym, że mata nabiera powietrza, bo pianka, która była w niej zgnieciona wcześniej, się rozpręża, a skoro się rozpręża, no to właśnie nabiera powietrza. Prosta sprawa. Oczywiście taką matę powinniśmy teraz na chwilę odłożyć i poczekać, aż się napompuje. Jeżeli oczekujemy całkowitej twardości, ja tej całkowitej twardości dzisiaj nie oczekuję, dlatego że po prostu chcę mieć podkładkę na tej trawie, to po pierwsze, a niekoniecznie materacyk. Po drugie, chcę mieć tutaj oparcie na drzewie, więc kiedy, jeżeli nie będzie maksymalnie napompowana, to ja sobie ją mogę w ten sposób położyć. Nie widzicie tego w kadrze, ale zaraz widzieć będziecie. W każdym razie czekam, aż się napompuje, następnie tutaj zakręcam. Powiem szczerze, że ona się naprawdę nieźle rozpręża. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale tu jest już grubość zauważalna, a ja nic nie dodmuchiwałem przez ten ustnik. No ona jest praktycznie całkowicie napompowana i rzeczywiście pierwszy raz spotykam się z matą samopompującą z demobilu, która w ten sposób się rozpręża, samoczynnie. Wcześniej sprawdzaliśmy matę, jeżeli dobrze pamiętam, to była map-, mata, y, wojsk holenderskich, też z demobilu. No i ona tak, no troszkę tego powietrza nabrała, trzeba było dodmuchać zaraz. Natomiast tutaj, owszem, moglibyśmy dodmuchać, gdybyśmy chcieli twardszą, grubszą matę jeszcze, ale do takiego podstawowego poziomu ona się rzeczywiście pompuje sama. Czyli to jest ta jakość marki Thermarest rzeczywiście. Ja już to zakręcę, bo tak jak mówiłem, nie potrzebuję, żeby to było na sztywno napompowane, tylko właśnie chcę takiej maty, która mi się tutaj ładnie ułoży i będę miał siedzisko do czytania książki. Świetne miejsce. Ja z widokiem na rezerwat kormoranów, wy z widokiem na mnie. Karimata jest długa, bez przeszkód mogę sobie zrobić takie właśnie siedzisko, że zachodzi ono jeszcze na drzewo, idealne do czytania książki. Metr osiemdziesiąt pięć około, jeżeli dobrze pamiętam, więc nawet dla wyższych osób się nada, bo nogi mogą wystawać, głowa również, bo będzie na przykład na poduszce albo na plecaku, natomiast w moim przypadku metr siedemdziesiąt osiem jest idealna, ja cały jestem izolowany. Yy, brałbym tę matę naprawdę, osobiście, bo po prostu robi, co ma robić. Napełnia się powietrzem idealnie, jest idealnych rozmiarów, po prostu fajna mata. Jeżeli budżet mamy ograniczony, warto się zainteresować takim właśnie demobilem. I tutaj cena oczywiście w zależności od stopnia zużycia, przy czym każdy stopień zużycia zapewnia funkcjonalność. To nie jest tak, że na przykład weźmiecie, y, stan dobry i ona się nie będzie pompować, albo nie wiem, będzie dziurawa. No nie, no aż tak źle to nie jest. Więc naprawdę można dostosować wybór do swojego budżetu. A teraz Moja poduszeczka trzyma się, pewnie zaraz wypadnie, ale właśnie jeżeli bym czytał książkę, a nie teraz mówił do kamery, no to to jest po prostu świetne rozwiązanie. Jest i poduszka, jest tu siedzisko, mogę się bardziej wtedy wyłożyć, czytać z widokiem na przyrodę. Ja, ja wam nawet pokażę ten widok na przyrodę z telefonu, no bo po prostu szkoda, żebyście się patrzyli na mnie, a nawet nie zauważyli tego, jak to wygląda z mojej perspektywy, więc chociaż na chwilę, na chwilę wam pokażę, jak ja to widzę. W jakim fajnym miejscu sobie dzisiaj będę czytał. Tak to, proszę Państwa, wygląda. A tutaj kamera. W ogóle ta kamera to jest fajna. D J I Osmo Pocket trzy, bo popatrzcie, jak ten statyw krzywo stoi, a kamerka sobie robi wtedy fu, fu, dostosowuje się do poziomu, więc nie muszę równo ustawiać statywu. Czas na książkę, tak jak mówiłem. Nie no, spokojnie, to był tylko głupi żart. Nie będę reklamował znowu mojej książki. Kupujcie moją książkę. Tylko pokażę wam coś nowego tym razem. Rygor, ewakuacja, podręcznik przetrwania, ucieczka z miasta. Więc mamy do czynienia z survivalem takim, powiedzmy, miejskim, nowoczesnym, czyli przygotowujemy się na jakiś kataklizm, y, sytuację kryzysową. Czy to będzie wojna, czy to będzie powódź, czy to będzie pożar, czy cokolwiek innego, co zmusi nas do ewakuacji z miejsca zamieszkania tymczasowej lub stałej. Tutaj mamy poradnik. Wszystko opisane od A do Z. I co mnie zdziwiło w tej książce? Najpierw minusy. Minusy, żeby nie było za fajnie. Nie będziemy tutaj tylko chwalić. Książka oczywiście do nabycia w sklepie ArmyWorld. Ja polecam. Nie przeczytałem jeszcze całej, jestem mniej więcej w połowie. Natomiast wiem już, jaka jest konstrukcja, jak to wszystko jest opisane i czy jest opisane zgodnie z prawdą, rzeczowo, profesjonalnie. Tak jest na pewno. To mogę zapewnić. Natomiast, co mi się nie spodobało w tej książce, no to już Wam pokazuję. Tu jest bardzo dużo obrazków. Na przykład mamy jakichś ludzi w zrujnowanym mieście, gdzie jeden w jakiejś dziwnej pozie przykuca zastygł. No, no nie, proszę Państwa, no wszyscy wiemy, co to jest. To jest A I oczywiście. No, tutaj w ogóle chłop, jakieś dziwne ognisko w środku miasta. No nie, no to widać, to widać, to się tak bardzo mocno rzuca w oczy. Jakiś dziwny ekwipunek przy tym plecaku, jakieś kubki jednorazowe przypięte do pasa.
To wszystko tutaj po prostu nie gra, bo to jest A I. Ten tutaj. Widzicie? Co on ma przy pasie? Takie długie coś, jakiś badyl, który w dodatku nie jest y, całością, bo tu jest tak, tam druga część, druga połowa jest gdzieś wyżej, chyba że to w ogóle nie miało być cało. Ja nie wiem, ja nie wiem, jak to w ogóle opisać, bo nie wiem, co to jest. I właśnie na tym polegają ilustracje stworzone przez sztuczną inteligencję, że my nie wiemy, co to w ogóle miało być i co autor miał na myśli. Moim zdaniem ta książka mogłaby być spokojnie cieńsza, pozbawiona tych wszystkich obrazków, które są tutaj zbędne i paskudzą po prostu yy, to, co znajduje się w książce, bo treść jest naprawdę profesjonalna, przydatna. Jak najbardziej polecam tę książkę. Natomiast po prostu taki wizualny, estetyczny odbiór jej jest psuty przez te ilustracje stworzone przez sztuczną inteligencję, które kompletnie nie mają tutaj sensu, nie wiadomo po co one tutaj są. Jako najwidoczniej zapychacz, tylko po, tylko po co zapychać taką książkę, w której treści jest dość sporo. Posłuchajcie tego, to jest to, o czym ja wam wielokrotnie mówiłem na kanale Adventurer, chociażby w zimowym odcinku o tym łażeniu w skarpetach samych po śniegu kilometrami, dlaczego to robimy, po co. Wielu nie wiedziało, nie rozumiało, tłumaczyłem na filmach i tutaj w tej książce jest dokładnie to samo powiedziane. Spotykam się po raz pierwszy w literaturze z takim trybem myślenia podobnym właśnie do mojego. Dawno tego nie widziałem nigdzie, jeżeli w ogóle gdzieś widziałem. Ale do rzeczy. Stopniowe narażanie na dyskomfort. Regularnie wprowadzaj się w sytuacje wymagające opuszczenia strefy komfortu. Na przykład, i tutaj mamy wymienione wiele takich sytuacji z opisem jeszcze. Ja te opisy pominę, ale o co chodzi? Jakie to są sytuacje? Nocleg w wilgotnych warunkach. Marsz w zmiennych warunkach pogodowych. Czyli leje, tragedia, sypie gradem i tak wybieramy się w teren. Idziemy, nie czekamy na ładną pogodę. Przerwa w jedzeniu. O, tego wielu z nas nie jest w stanie wytrzymać. Wytrzymać kilku godzin bez jedzenia. Mam takich znajomych, co szału dostają, jak przez kilka godzin czegoś nie zjedzą. No a są ludzie... Jakiś zwierzyniec tam się porusza. Nieważne, nieważne. Prze- dalej. Poruszanie się w trudnym terenie, ćwiczenia w ograniczonej widoczności, przenoszenie ciężkich ładunków, długi marsz na czczo. O, to jest właśnie to z tym niejedzeniem. Nie dość, że nie jemy, to jeszcze podróżujemy, przemieszczamy się w terenie. Wielu doprowadzi to do szału po prostu. Ludzie nie są przyzwyczajeni do tego, że nie mają jedzenia na wyciągnięcie ręki. A więc wyprawiamy się, nie jemy, I działamy w terenie. Gwarantuję, że poznacie wtedy dopiero samych siebie, możliwości własnego organizmu i to jest bardzo ważne, bardzo istotne w sytuacji survivalowej, prawdziwej sytuacji kryzysowej, kiedy dojdzie już do tej sytuacji, że nie będzie tego jedzenia na wyciągnięcie ręki, że trzeba będzie się gdzieś w terenie przemieszczać i wtedy będziecie mieli to już przetrenowane, będziecie wiedzieli, jak wasz organizm się zachowuje, nie wpadniecie w panikę, co bardzo istotne, bo panika często pojawia się w obawie przed nieznanym, czyli o Jezu, nigdy czegoś takiego nie miałem, nie jadłem, jestem gdzieś, muszę gdzieś dotrzeć do tej mojej lokacji, do tego B O L. B O L, czyli Bug Out Location, czyli a no dobra, nie będziemy o tym <laughs> mówić dzisiaj. To jest właśnie opisane wszystko w tej książce. Taka lokalizacja nasza, y, do której się ewakuujemy, czyli mamy na przykład, y, tutaj w naszym planie ewakuacji dom rodziny albo jakąś, jakiś domek nasz na działce gdzieś też odległej, no i musimy się przedrzeć, być może drogi są zablokowane, być może trzeba się przemieszczać przez las, przez dzikie tereny, no i to wszystko na głodzie, bo opuściliśmy dom nagle, nie ma skąd zdobyć pożywienia i już kilka godzin u niektórych właśnie wystarczy do tego wpadnięcia w panikę, dlatego warto sobie takie rzeczy ćwiczyć. Ja już tego nie będę dalej czytał, ale to jest masa takich właśnie rzeczy, które warto przećwiczyć, żeby wiedzieć, jak nasz organizm się zachowa w sytuacji kryzysowej. I to jest oczywiście przykład tylko jednego z ćwiczeń zawartych w tej książce. Jest tego znacznie więcej. Jest tutaj masa przydatnej wiedzy. Bo obawiałem się na początku tak, jak przejrzałem. Poczytałem sobie trochę o autorze. Człowiek naprawdę doświadczony w temacie, więc tutaj, y, nie miałem żadnych obiekcji. Na-, na to, natomiast zobaczyłem te wszystkie obrazki A I i miałem poważne wątpliwości, czy treść też nie będzie napisana przez A I. Ja nie mówię tutaj o ewentualnym redagowaniu treści czy, czy coś w tym stylu, tylko po prostu, że czy przypadkiem cała książka nie zostanie napisana na podstawie promptów, napisz mi tutaj o ewakuacji, o tym, tamtym i tak dalej. Ale nie, bo tutaj są często wtrącenia autora takie osobiste i, i, i naprawdę widać, że, że treść jest przemyślana. Więc mogę śmiało polecić, ja na pewno dokończę czytanie tej książki, no a kończyć będę między innymi teraz właśnie. Następnie na sam koniec wyruszymy sobie zobaczyć jeszcze te kormorany. Ja dotrę do morza, czyli wydostanę się z tego rezerwatu <laughs> pozbawionego szlaków, w którym zabłądziłem, więc pozwólcie, Że teraz zrobię sobie przerwę na lekturę. Książka już niemal przeczytana, szlak odnaleziony. Tak więc mogę już wracać do cywilizacji. No ale jeszcze okazuje się, że szlak w tym miejscu przebiega przez właśnie ten wypalony las, przez ten skraj wypalonego <laughs> lasu. No i tutaj sporo jest kormoranów naokoło. Możecie sami je zobaczyć. Nie mam kamery z dobrym zoomem akurat, no ale sylwetki jesteście w stanie zaobserwować na przebitkach. Widzę nade mną tutaj gniazdo kormorana. Siedzi w środku. Nawet dwa siedziały w tym gnieździe. No i jak widzicie, tutaj pełno jest tego guana. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda z bliska. Jakbyście kiedyś nie widzieli ptasich odchodów. Teraz jest ich jeszcze na niewiele, bo to jest wiosna. Więc one dopiero sobie tutaj gromadzą się w tym momencie, pokrywają wszystko. Natomiast w późniejszym okresie, no to tutaj naprawdę robi się guano. Bo czymże jest to guano? To nie są tylko po prostu odchody ptactwa, tylko to jest, to są odchody ptactwa, które tworzą taką jednolitą warstwę na jakiejś powierzchni, na przykład na drzewach, na ziemi. W Ameryce Południowej zbiera się to i wykorzystuje jako nawóz, natomiast pewnie zależy od gatunku ptactwa, no bo ja nie wiem, czy, <laughs> czy dobry byłby nawóz z odchodów kormoranów, skoro tak on wpływa na okoliczną przyrodę i krajobraz. No tak to wygląda właśnie. Kormoran, który kiedyś był gatunkiem chronionym słusznie jak najbardziej, bo było go mało, natomiast teraz stał się gatunkiem, którego jest dość dużo i przed którym trzeba chronić lasy. No a sam kormoran nadal jest pod ochroną. W komentarzach dajcie znać, jak podobają wam się takie mini wyprawowe odcinki, czy warto iść w tym kierunku, czy przeplatać takie siedzenie, ględzenie o sprzęcie właśnie z takimi mini wyprawami. Jeżeli wam się podoba, będziemy działać dalej w ten sposób. Jeżeli nie, wracamy całkowicie do poprzedniej formy. Dajcie znać w komentarzach. Przejrzeliśmy sobie miejsce występowania kormoranów, jedno z największych w Europie i największe w Polsce. Sprawdziliśmy matę Thermarest dla wojska amerykańskiego. Moim zdaniem jest super, naprawdę, warto się nią zainteresować. Bardzo ciekawa książka od Rygora. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za uwagę, czołgiem, no i do kolejnego.